Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku informacyjnym, witam was bardzo serdecznie. To jest pierwszy odcinek po moim powrocie, tak jakby, chociaż już mam troszeczkę nagrane i właśnie o to chodzi, że tutaj wam powiem, co się będzie działo na kanale po prostu teraz, więc może zacznę od tego, że jutro, znaczy dzisiaj, przepraszam, bo ja to nagrywam jeszcze w poprzedniego dnia, ale myślę, że wrzucę to dopiero dwudziestego dziewiątego lipca, czyli we wtorek. Więc dzisiaj pojawią się, pojawi się nowa seria z Pokémon Ruby. Mam nadzieję, że wam się spodoba, ale to już ocenicie pod tym filmem, więc zapraszam was serdecznie. Myślę, że następnego dnia, czyli w środę, ukaże się Harry Potter. Następnego dnia ukaże się Terraria i jeszcze następnego gry przeglądarkowe. Na razie później jeszcze nie wiem, co się będzie działo, ale myślę, że na razie tak to będzie. Czyli podsumowując, dwudziestego dziewiątego wtorek Pokemony, trzydziestego środa Harry Potter, trzydziestego pierwszego czwartek Terraria, pierwszego piątek gry przeglądarkowe. E, więc tak, no to, to na razie tyle, mam nadzieję, że, że wam się podoba taki plan. E, myślę, że na razie będziemy kontynuować powiedzmy po jednym, em, po jednym, e, odcinku dziennie, ale myślę, że przyspieszymy niedługo, ponieważ już nigdzie nie będę wyjeżdżał, przynajmniej na razie nie planuję czegoś takiego, więc myślę, że do końca wakacji będę siedział w domu, co o-, oczywiście nie znaczy, że będę właśnie siedział w domu, co tak głupio troszeczkę zabrzmiało, bo będę wychodził i to jest właśnie problem, bo to się tak wydaje, że niby ten, ale są wakacje, więc niby mam więcej czasu, ale tak naprawdę więcej tego czasu spędzam poza domem, więc tak naprawdę mam go jeszcze mniej niż w roku szkolnym. No ale dobra, nieważne. Mam nadzieję, że znajdę tutaj troszeczkę więcej czasu, że będzie się, że będą się ukazywały dwa filmy dziennie. No i dobra, co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? Właściwie tyle. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebooka oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!